Była to zimna, jesienna wieczór. Deszcz spadał na ziemię jak cienkie nitki, oświetlone przez latarnie uliczne. Młody kurier, trzymając w ręku małą paczkę, przechodził wąskimi uliczkami. Dźwięk jego butów odbijał się od mokrego asfaltu, a światło motocykla przerywało mrok na krótką chwilę. Miał na imię Emil. Miał zaledwie dwadzieścia lat, ale już dźwigał ciężar życia. Tego dnia musiał dostarczyć przesyłkę do starego bloku na obrzeżach miasta. Kiedy stanął przed drzwiami, zauważył, że zza zasłon wpadało światło. W środku panowała przytulna atmosfera. Na zewnątrz było zimno i samotnie. Gdy zapukał, otworzyła mu starsza kobieta. Jej włosy były śnieżno-białe, ale w oczach wciąż błyszczał młodzieńczy blask. Miała na imię Nela. Miała siedemdziesiąt pięć lat. Witaj, kochanie, powiedziała łagodnym głosem. Przepraszam, że cię niepokoję w tym deszczu. Emil lekko się uśmiechnął. Nie ma sprawy, ciociu. To nasza praca. W spojrzeniu Neli nie było zwykłej, dystansowanej życzliwości, jaką można spotkać u klientów. W jej oczach była radość kogoś, kto od dawna nie czekał na nikogo. Może to, że tego wieczoru drzwi otworzył ten młody mężczyzna, było czymś więcej niż zwykłą dostawą. Kiedy Emil podał jej paczkę, ich dłonie na chwilę się dotknęły. Zimne, mokre ręce Emila spotkały się z ciepłymi dłońmi starszej kobiety. To małe zetknięcie wywołało w nich obu uczucie, którego nie potrafili nazwać. Zmarzłeś, wejdź do środka, żeby się ogrzać, zaproponowała Nela. Zwykle by czegoś takiego nie proponowała, ale tego wieczoru jej serce podpowiedziało jej, by to zrobiła. Emil przez chwilę się wahał, czując, jak krople deszczu spływają mu po plecach. Jeśli nie będzie to dla pani kłopotem, chętnie wejdę. Gdy weszli do środka, ciepły zapach parzącej się herbaty wypełnił kuchnię. Stare drewniane meble, fotografie na ścianach i mały piecyk w rogu tworzyły atmosferę spokoju, która gromadziła się przez lata. Nela podała mu filiżankę herbaty. Dla mnie młodość już dawno minęła, powiedziała z lekkim uśmiechem. Ale czasem człowiek czuje potrzebę, by otworzyć się przed obcym. Kiedy Emil spojrzał w oczy kobiety, dostrzegł w nich samotność. Ale ta samotność nie była smutna, była głęboka i znacząca. Nagle zrozumiał, że nie jest tylko kurierem, ale częścią czyjejś historii. Nela, po latach, znów czuła się młoda w oczach kogoś innego. W tych chwilach wydawało się, że wiek zniknął. Jej skrywane uczucia i pragnienia unosiły się w powietrzu jak para z herbaty. Pierwsza rozmowa mogła zakończyć się na krótkim podziękowaniu, ale ich rozmowa trwała i trwała.
Mówili o przeszłości, stratach, marzeniach, a godziny mijały niepostrzeżenie. Kiedy Emil postanowił odejść, deszcz wciąż padał. Nela spojrzała przez okno i powiedziała: nie mogę pozwolić, żebyś odszedł w tym deszczu. Zostań jeszcze chwilę, porozmawiajmy. I w tym momencie ich historia naprawdę się zaczęła. Noc stawała się coraz głębsza. Deszcz uderzał w okna jak delikatna melodia. Wewnątrz słychać było trzask piecyka i od czasu do czasu bulgotanie herbaty. Emil, siedząc naprzeciwko starszej kobiety, zrozumiał, że ta chwila nie była zwykłą wizytą. W spojrzeniu Neli kryła się zmęczona, ale pełna nadziei historia. Kochanie, kiedyś... Nela, patrząc w dal, wspominała czasy, gdy jej dzieci były małe, a dom tętnił życiem. Wszyscy poszli swoją drogą, powiedziała cicho, a w jej głosie brzmiała nuta smutku. Niektórzy za granicę, inni już odeszli. Emil poczuł, jak coś ściska mu gardło. Ja też straciłem matkę, gdy byłem dzieckiem, odpowiedział, nie odrywając wzroku od Neli. Mój ojciec wciąż żyje, ale mieszka w innym mieście. Przyjechałem tutaj sam, studiuję i pracuję. Te słowa zbliżyły ich do siebie, jakby niewidzialna ściana między nimi zaczęła się kruszyć. Dwoje samotnych ludzi w jednym pomieszczeniu, w tej samej chwili milczenia. Nela wzięła łyka herbaty, a potem delikatnie pochyliła się, dotykając dłoni Emila. Życie potrafi być okrutne, ale czasem, w najmniej oczekiwanym momencie, ktoś przychodzi i dotyka twojej duszy. Emil poczuł, jak jego serce drgnęło. Ten dotyk przypomniał mu chwilę, gdy jako dziecko przytulała go matka. Ale to było inne uczucie, bardziej skomplikowane. Jestem już stara, powiedziała Nela, ale w jej głosie brzmiała ciepła nuta. Czasami czuję, że w środku wciąż jestem młoda. Emil, nieco zawstydzony, odpowiedział, muszę już iść, jutro muszę wstać wcześnie. Nela na chwilę zamilkła, a potem spojrzała mu głęboko w oczy. Nie odchodź tej nocy. Zostań tutaj, przygotuję dla ciebie miejsce. Nie chcę, żebyś był sam. Kropka. Ta propozycja sprawiła, że Emil poczuł, jak serce mu przyspiesza. Zastanowił się chwilę. Nie czuł złych intencji z jej strony. Ona po prostu pragnęła bliskości, ludzkiego głosu, towarzystwa. Powoli skinął głową. Dobrze, ale tylko na tę noc. Nela uśmiechnęła się lekko.
Tylko na tę noc. Podczas gdy Nela przygotowywała mały pokój gościnny, Emil krążył po salonie. Na półkach stały stare książki, a w witrynie znajdowały się ramki z fotografiami sprzed lat. W jednej z nich widniała młoda kobieta, uśmiechająca się obok mężczyzny. To ty? Zapytał, gdy Nela wróciła do pokoju. Tak, to ja, w młodości, z moim mężem. Kiedyś byłam piękna. Emil, nie zdając sobie sprawy, że to mówi, odparł. Wciąż jesteś piękna. Nela poczuła, jak jej policzki lekko się rumienią, ale nie odwróciła wzroku. Dziękuję, to miłe z twojej strony. Nikt od dawna nie powiedział mi czegoś takiego. Kropka. Tamtej nocy Emil przeszedł do swojego pokoju, ale nie mógł zasnąć. Czuł w sobie spokój, ale także nieokreślony niepokój. Coś się zmieniało. Nagle usłyszał pukanie do drzwi. Nela weszła z kocem w ręku. Przyniosłam ci coś ekstra, żebyś nie zmarzł w nocy. Dziękuję, odpowiedział. Gdy Nela miała już wychodzić, zatrzymała się. Mogę cię o coś zapytać? Oczywiście. Czy wciąż widzisz mnie jako kobietę? To pytanie zaskoczyło Emila. Przełknął ślinę. Tak, jesteś bardzo elegancką kobietą. Nela zbliżyła się o krok. Czasami patrząc w lustro, czuję, że zapomniałam, kim jestem. Ale twoje oczy przypomniały mi o mnie. Kropka. W tym momencie czas jakby się zatrzymał. Emil wstał, a ich bliskość stała się namacalna, ale nikt nie odważył się zrobić kroku. Nela delikatnie położyła dłoń na policzku Emila. Wciąż jest we mnie matka, ale tej nocy chcę być tylko kobietą. Te słowa sprawiły, że między nimi zniknęła ostatnia bariera. To nie była chwila pełna namiętności, lecz raczej czułe objęcie dwóch samotnych dusz. Nela oparła głowę na ramieniu Emila, zamykając oczy. Emil objął ją delikatnie, a oni w ciszy słuchali swoich oddechów. Noc była długa, ale nikt nie mówił nic, nie chcąc zepsuć tej chwili. Rano, gdy słońce zaczęło wschodzić, światło delikatnie wlewało się do pokoju, przynosząc ze sobą nowy dzień. Emil obudził się, gdy pierwsze promienie słońca zaczęły wlewać się do jego pokoju. Zmęczony, ale z uśmiechem na twarzy, wstał z łóżka, czując, że dzisiejszy dzień może być inny. Zszedł na dół, gdzie w kuchni Nela przygotowywała śniadanie. Obudziłeś się, powiedziała, trzymając w ręku filiżankę z parującą kawą. Zrobiłam świeże bułeczki.
Emil usiadł przy stole, a zapach ciepłego pieczywa wypełnił pomieszczenie. Nigdy nie miałem takiego poranka, stwierdził, a Nela uśmiechnęła się, widząc jego radość. Może życie daje nam drugą szansę w najmniej oczekiwanym momencie, odpowiedziała, spoglądając mu w oczy. Emil poczuł, że to nie była tylko zwykła rozmowa. Ich spojrzenia się spotkały, a w powietrzu zawisło napięcie. Tego ranka Emil czuł się bardziej zrelaksowany niż kiedykolwiek. Może to była ta atmosfera, może obecność Neli, ale przypomniał sobie czasy dzieciństwa, kiedy czuł się bezpieczny w ramionach matki. Teraz, przed nim, siedziała kobieta, która również miała swoje zmartwienia. Nela z drżącymi dłońmi mieszała herbatę, a Emil nie mógł oderwać od niej wzroku. W tej chwili różnica wieku przestała mieć znaczenie. Kobieta, która kiedyś schowała swoją kobiecość, teraz znów miała odwagę spojrzeć w lustro. I w tym lustrze nie widziała już tylko starej, samotnej kobiety, ale kogoś, kto wciąż miał w sobie młodzieńczą energię. Emil postanowił zostać na dłużej. Wyłączył telefon i zamknął aplikację zamówień. Dziś mam wolne, powiedział do Neli, a ona poczuła, jak w jej sercu pojawił się nowy impuls. Wspólnie przeszukiwali stare albumy ze zdjęciami. Nela zaczęła opowiadać o swojej młodości. Kiedyś chodziłam na bal, nosiłam eleganckie sukienki. W tańcu wszyscy na mnie patrzyli. Ale życie potoczyło się inaczej. Emil delikatnie dotknął jednego ze zdjęć. Na tym zdjęciu twoje oczy są inne. Nela spuściła wzrok. Tamta iskra zgasła. Nie, ona wciąż tam jest. Może tylko trochę pokryta kurzem, odpowiedział Emil, a Nela nie mogła powstrzymać łez. To nie były łzy smutku, lecz radości z odkrycia siebie po latach. Emil wziął ją za rękę. Możemy razem to oczyścić. Po południu poszli na targ. Emil niósł torby, a Nela szła za nim. Sprzedawcy szeptali między sobą, ale oni przestali się tym przejmować. Kiedy Emil wziął Nela za rękę, nie czuł wstydu ani niepewności. Nela, ignorując spojrzenia innych, czuła się młoda i pełna życia. Na jednym z stoisk Nela zatrzymała się przy starych flakonach perfum. Wzięła jeden do ręki, otworzyła go i wciągnęła zapach. To był mój ulubiony zapach, kiedy byłam młodsza. Emil natychmiast wyciągnął portfel. Kupuję to dla ciebie.
Ten zapach pasuje do ciebie. Kropka. Nela poczuła się zawstydzona. Nie trzeba. Chcę to zrobić, powiedział Emil. Nela spryskała się perfumami, zamykając oczy i wciągając głęboko zapach. Na chwilę poczuła, jak młodość wraca. Emil z podziwem obserwował jej twarz. Kiedy wrócili do domu, deszcz znów zaczął padać. Emil rozpalił w piecu, a Nela poszła się przebrać. Z szafy wyjęła jedwabny szlafrok, którego nie nosiła od lat. Spojrzała w lustro. Zmarszczki, opadłe ramiona, ale w oczach Emila dostrzegła coś nowego. Powoli związała pasek szlafroka. Dźwięki kroków Emila zbliżały się z kuchni. Nela stanęła w drzwiach, gotowa na to, co miało się wydarzyć. Nela zamarła na chwilę, gdy spojrzała w oczy Emila. W ich blasku dostrzegła coś, co dawno zgasło w jej sercu. Jesteś piękna, powiedział Emil, a w jego głosie brzmiała szczerość, której nie słyszała od lat. Nikt nigdy nie patrzył na mnie w ten sposób, odpowiedziała, czując, jak rumieniec wstępuje jej na policzki. Jak można nie patrzeć na kogoś takiego jak ty? To zdanie przeniosło ich relacje na nowy poziom. Nie była to już tylko wspólna samotność, ale emocjonalna bliskość, która zaczynała ich łączyć. Emil wyciągnął rękę, a Nela nie wahała się, chwyciła ją. Usiadli razem na kanapie, a dźwięk trzaskającego ognia w kominku towarzyszył ich uczuciom. Ta noc jest inna, powiedziała Nela, a Emil skinął głową. Tak, bo już nie jesteśmy sami. Kropka. Spędzili wieczór w milczeniu, delektując się chwilą. Emil delikatnie głaskał Nela po włosach, a ona zamknęła oczy, ciesząc się tym intymnym momentem. Myślałam, że nigdy nie zbliżę się do nikogo w ten sposób, wyznała. Ale ty odkryłeś we mnie coś, co myślałam, że zgasło. Emil uśmiechnął się, a w jego oczach błyszczała iskra. Ta iskra wciąż płonie. Nela otworzyła oczy, a w jej sercu zagościła wdzięczność. Dziękuję, że sprawiłeś, że znów czuję się kobietą. Emil tylko skinął głową. Powiedziałem to, co widzę. Nela oparła głowę na jego piersi, czując, że każda chwila spędzona z nim to jakby odkupienie lat samotności. Gdy nastał poranek, Nela przygotowała śniadanie. Kiedy Emil wszedł do kuchni, na stole czekały na niego świeżo zaparzone herbaty, omlet z serem i dżem. Nie pracujesz dzisiaj? Zapytała, patrząc na niego z ciekawością.
Dzisiaj też jestem tutaj. Nie chcę cię zostawiać, odpowiedział Emil, a Nela zatrzymała się. Nikt od lat tak o mnie nie myślał. Mogę przychodzić codziennie, dodał. Jeśli chcesz, odpowiedziała, a łzy zaczęły napływać jej do oczu. Czyżbym nie chciała? Z każdym dniem nasza więź stawała się silniejsza. Emil odwiedzał ją przy każdej okazji. Gotowali razem, oglądali stare filmy, czytali książki. Pewnego dnia Emil podarował Neli parę bransoletek. Kiedy na nie spojrzysz, pamiętaj o mnie. Kropka. Nela z łzami w oczach założyła bransoletki na nadgarstek. Nie zapomnę cię, Emil. W tym momencie ich relacja przestała być tylko dzieleniem się samotnością. Stała się prawdziwym związkiem, miłością. Różnica wieku, społeczne normy, nic nie mogło umniejszyć tej miłości. Nela zaczęła na nowo żyć, a Emil znalazł miłość w nieoczekiwanym miejscu. Jednak każda piękna historia ma swoje cienie, a ich również zbliżała się burza. Pewnego poranka, gdy Nela otworzyła okno, zauważyła, że liście zaczynają żółknąć, a powietrze przestaje być letnie. Jesień stała się nie tylko porą roku, ale także przejściem w jej życiu. Już nie była sama. Emil był przy niej. Jako młody kurier zapukał do jej drzwi, ale otworzył jej serce. Dni zamieniały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. Ich związek stał się tematem plotek w okolicy, a sąsiedzi zaczęli szeptać. Co ona robi z kimś, kto mógłby być jej wnukiem? Nela, zawsze dumna i silna, teraz czuła, jak te słowa ranią jej serce. Spojrzenia ludzi przypominały jej o ranach, które w sobie nosiła. Emil to zauważył. Jeśli chcesz, możemy się przeprowadzić, zaproponował. Nie chcę uciekać. To życie jest moje. Kiedy jesteśmy sami, czuję się szczęśliwa, ale czasami po prostu jestem zmęczona, odpowiedziała, a Emil przytulił ją mocno. Jestem tutaj. Niezależnie od wszystkiego. Kropka. Pewnego poranka rozległo się pukanie do drzwi. To był jej syn, Michał, którego nie widziała od lat. Niespodziewanie wrócił z zagranicy. Mamo, powiedział Michał, wchodząc do środka. A ten chłopak to kto? Nela stała w kuchni, przygotowując herbatę, gdy nagle usłyszała pukanie do drzwi. Zaskoczona podeszła do wejścia, a jej serce zabiło szybciej. Otworzyła drzwi i zobaczyła Emila, młodego kuriera, który dostarczał przesyłki w okolicy. Miał na sobie ciemne dżinsy i białą koszulę, a jego uśmiech był pełen energii. Cześć, Nela. Mam dla ciebie paczkę, powiedział, trzymając w rękach małe pudełko.
Dziękuję, Emil, odpowiedziała, przyjmując przesyłkę. Ich spojrzenia na chwilę się spotkały, a w powietrzu zaiskrzyło coś, czego oboje nie potrafili zdefiniować. Z czasem ich spotkania stały się coraz częstsze. Emil przychodził nie tylko z paczkami, ale także z uśmiechem i opowieściami o codziennym życiu. Nela, mimo że była od niego starsza, czuła się przy nim młodsza. Ich rozmowy wypełniały jej dni radością, a każdy wspólny moment stawał się dla niej bezcenny. Pewnego wieczoru, gdy słońce zachodziło nad Warszawą, Emil zaproponował, by poszli na spacer po Łazienkach Królewskich. Chciałbym pokazać ci to miejsce. Jest magiczne o tej porze, powiedział, a jego oczy błyszczały entuzjazmem. Nela zgodziła się, a ich wspólny spacer wśród drzew i stawów był pełen śmiechu i rozmów. Emil opowiadał o swoich marzeniach, a Nela dzieliła się wspomnieniami z młodości. W pewnym momencie, gdy usiedli na ławce, Emil spojrzał jej w oczy i powiedział: Wiesz, czuję, że jesteś dla mnie kimś wyjątkowym. Nela poczuła, jak serce jej zabiło mocniej. Ja też tak czuję, Emil, odpowiedziała, a ich dłonie przypadkowo się zetknęły. Jednak nie wszystko było tak proste. Gdy wieść o ich relacji zaczęła się rozchodzić po okolicy, Nela zaczęła słyszeć szeptane komentarze. Co ona robi z kimś, kto mógłby być jej wnukiem? Mówiły sąsiadki, a ona czuła, jak te słowa ranią jej serce. Pewnego dnia, gdy Michał, jej syn, wrócił z zagranicy, sytuacja stała się jeszcze bardziej napięta. Mamo, a ten chłopak to kto? Zapytał, wchodząc do mieszkania. Nela poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. To Emil, Michał. Jest moim przyjacielem, odpowiedziała, starając się brzmieć pewnie. Przyjacielem? Wygląda na to, że jest od ciebie dużo młodszy. Co ludzie powiedzą? Michał był wyraźnie zaniepokojony. Nela, czując się osaczona, odpowiedziała: nie obchodzi mnie, co mówią inni. To moje życie. Michał spojrzał na nią z dezaprobatą. Mamo, myślę, że powinnaś być ostrożna. Nie chcę, żebyś cierpiała. Nela zrozumiała, że jej relacja z Emilem nie tylko przynosiła jej radość, ale także stawała się źródłem konfliktów. Emil zauważył, że Nela jest przygnębiona. Jeśli chcesz, możemy się przeprowadzić, zaproponował pewnego wieczoru, gdy siedzieli razem na kanapie. Jednak napięcie w ich relacji narastało. Nela czuła, że musi podjąć decyzję. Pewnej nocy, po długim dniu, Emil zniknął. Nela czekała na niego, ale nie pojawił się. Każda minuta wydawała się wiecznością. Gdy w końcu postanowiła go odnaleźć, ubrała się w swoją najładniejszą sukienkę, uczesała włosy i wyszła z domu.
Z pomocą starej znajomej udało jej się znaleźć Emila w jego nowym mieszkaniu. Gdy zapukała do drzwi, otworzył je zaskoczony. Nela? Jego głos drżał. Przepraszam, że uciekłam. Myślałam, że tak będzie lepiej, ale nie mogę bez ciebie żyć, powiedziała, a łzy spływały jej po policzkach. Emil przyciągnął ją do siebie. Czekałem na ciebie. Nigdy nie byłem zły. Wiem, że mnie kochasz. Postanowili zacząć od nowa. Przeprowadzili się do małego miasteczka nad morzem, gdzie wynajęli urokliwy domek. Wieczorami wspólnie patrzyli na gwiazdy, a w ciągu dnia spacerowali po plaży. Nela znów zaczęła się uśmiechać. Wiesz, Emil, przez całe życie starałam się zadowolić innych, ale z tobą mogę być sobą. Zakochałam się w sobie na nowo, powiedziała pewnego dnia, spacerując po plaży. Emil uśmiechnął się. Ty nauczyłaś mnie, co to znaczy kochać. Lata mijały, a ich historia wciąż była tematem rozmów w miasteczku. Młody kurier i starsza kobieta, czy naprawdę się kochali? Odpowiedź znał tylko czas i ich dwa serca bijące w jednym rytmie. Miłość nie pyta o wiek, nie czeka na odpowiedni moment. Ich historia była tego najlepszym dowodem, a ostatnie słowa Neli zapisane w jej dzienniku brzmiały: czekałam na kuriera, ale to los zapukał do moich drzwi. Siedzieli razem na kanapie w przytulnym salonie, gdzie światło lampy tworzyło ciepłą atmosferę. Jednak napięcie w ich relacji narastało. Nela czuła, że musi podjąć decyzję. Pewnej nocy, po długim dniu, Emil zniknął. Nela czekała na niego, ale nie pojawił się. Każda minuta wydawała się wiecznością, a w jej sercu narastał niepokój. Kiedy zegar wskazał północ, a Emil wciąż się nie pojawił, Nela postanowiła działać. Ubrała się w swoją najładniejszą sukienkę granatową z delikatnymi koronkami, które podkreślały jej sylwetkę. Uczesała włosy w luźny kok, a na szyję założyła subtelną złotą bransoletkę. Wzięła głęboki oddech i wyszła z domu, czując, jak serce bije jej szybciej z każdym krokiem. Z pomocą starej znajomej, Marysi, udało jej się znaleźć Emila w jego nowym mieszkaniu w Warszawie. Gdy zapukała do drzwi, otworzył je zaskoczony, z wyraźnym zdziwieniem na twarzy. Nela? Jego głos drżał, a w oczach pojawiły się iskierki nadziei. Przepraszam, że uciekłam. Myślałam, że tak będzie lepiej, ale nie mogę bez ciebie żyć, powiedziała, a łzy spływały jej po policzkach.
W tym momencie wszystkie obawy i wątpliwości zniknęły, a w sercu zagościła tylko miłość. Emil przyciągnął ją do siebie, a ich spojrzenia się spotkały. Czekałem na ciebie. Nigdy nie byłem zły. Wiem, że mnie kochasz. Postanowili zacząć od nowa. Przeprowadzili się do małego miasteczka nad morzem, do Świnoujścia, gdzie wynajęli urokliwy domek z widokiem na plażę. Wieczorami wspólnie patrzyli na gwiazdy, a w ciągu dnia spacerowali po piaszczystych brzegach, zbierając muszle i rozmawiając o marzeniach. Nela znów zaczęła się uśmiechać. Wiesz, Emil, przez całe życie starałam się zadowolić innych, ale z tobą mogę być sobą. Zakochałam się w sobie na nowo, powiedziała pewnego dnia, spacerując po plaży, gdy słońce zachodziło za horyzontem. Emil uśmiechnął się, patrząc na nią z czułością. Ty nauczyłaś mnie, co to znaczy kochać. Każdy dzień z tobą jest jak nowa przygoda. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na tarasie, Nela spojrzała na Emila, a w jej oczach błyszczały łzy szczęścia. Wiesz, myślę, że miłość nie pyta o wiek, nie czeka na odpowiedni moment. Nasza historia jest tego najlepszym dowodem. Emil przytulił ją mocno, a ich serca biły w jednym rytmie, tworząc melodię, która wypełniała przestrzeń wokół nich. Czasami wystarczyło jedno spojrzenie, by zrozumieć, że są dla siebie stworzeni. Wieczory w Świnoujściu były magiczne. Szum fal, zapach morza i blask gwiazd sprawiały, że każda chwila stawała się niezapomniana. Nela i Emil spędzali długie godziny na rozmowach, dzieląc się marzeniami i planami na przyszłość. Ich związek stawał się coraz silniejszy, a miłość coraz głębsza. Jednak pewnego dnia, gdy słońce wschodziło nad morzem, Nela poczuła, że coś wisi w powietrzu. Emil był zamyślony, a jego spojrzenie błądziło gdzieś daleko. Co się dzieje? Zapytała, zaniepokojona. Myślę o przyszłości, odpowiedział, a w jego głosie brzmiała nuta niepewności. Chciałbym, żebyśmy zawsze byli razem, ale... Ale co? Przerwała mu, czując, że to, co ma do powiedzenia, może zmienić wszystko. Nie wiem, co przyniesie jutro. Chciałbym, żebyśmy byli gotowi na wszystko, co nas czeka, wyznał, a w jego oczach pojawił się lęk. Nela zbliżyła się do niego, chwyciła go za rękę. Cokolwiek się wydarzy, będziemy razem. Nie ma dla nas przeszkód, które mogłyby nas rozdzielić. W tym momencie oboje zrozumieli, że ich miłość jest silniejsza niż jakiekolwiek wątpliwości. Subskrybuj kanał, czeka.